To były piękne dni, odeszły razem z nim. On nie przychodzi, by już nie pamiętać nic. A kwiaty więdną i deszcz już nie wskrzesi ich. Mogłaś to przetrwać, by po prostu dalej żyć. Młoda dziewczyna, duże miasto, niezłe możliwości. Dużo znajomych, fajnych ludzi z całej Polski. Kiedyś myślała o zabawie, dzisiaj o przyszłości. Poznała spoko gościa przez zbieg okoliczności. Typ rozpoczął szczerze, mówiąc, że ma żonę. Spoko dla niej to znajomość tylko jest na moment. Można spędzić czas pogadać, wypić zimną kolę. W końcu przecież każde pójdzie w swoją stronę. Parę spotkań i rozmowy zwykłe z życia. Gdyby miało być tak łatwo, to nie miałbym o czym pisać. Nie miał to być żaden romans, przecież są zasady. Pokazywał zdjęcia córki z rodzinnej zabawy. Czy on łamał dystans, trudno to ocenić. W sumie nie dał jej sygnału, że chciałby coś zmienić. Może nie powinien nawet z nią zamienić słowa. Żona mogłaby pomyśleć, że to wszystko sprowokował. To były piękne dni, odeszły razem z nim. On nie przychodzi, by już nie pamiętać nic. A kwiaty więdną i deszcz już nie wskrzesi ich. Mogłaś to przetrwać, by po prostu dalej żyć. Wiesz, udowodniono, że wystarczy sto dwadzieścia godzin, by zrodziło się uczucie, które może tu zaszkodzić. Zwykła relacja, zamieniona w słabość obustronna, choć chwilowa, zakończona zdradą. On się wystraszył, dobrze wie, że jest winny. To nie fair wobec żony, córki i dziewczyny. Wycofanie, prośba zapomnieć musimy. Lecz ona zapatrzona nie ma na to siły. Wypisywała, ale on wolał zamilknąć. Tylko napisał do niej: zostaw mnie, kretynko. Próbowała go oszukać, pisząc, że jest w ciąży. Ten napisał: pożałujesz, jeśli mnie pogrążysz. Później będąc w pracy, zobaczył kwiaty do bukietu, przyczepiona kartka i tam skromny napis. Kocham cię mimo krzywd, to dla ciebie, połóż je na grobie, na moim pogrzebie.
Chyba widziałem gościa miesiąc później, był przybity i nie chodził już tak dumnie. W podkrążonych oczach prośba, by powtórnie przeżyć te kilka chwil.
Stał pod blokiem jak bezdomny.
Myśli tak mroczne wykańczały go, gdy spojrzał znów na rękę bez obrączki. W życie już zwątpił, sam by się uwolnił, gdyby nie to, że kwiaty
Wynosił jej ze wtorki. To były piękne dni, odeszły razem z nim. On nie przychodzi, by już nie pamiętać nic. A kwiaty więdną i deszcz już nie wskrzesi ich. Mogłaś to przetrwać, by po prostu dalej żyć. To były piękne dni, odeszły razem z nim. On nie przychodzi, by już nie pamiętać nic. A kwiaty więdną i deszcz już nie wskrzesi ich. Mogłaś to przetrwać, by po prostu dalej żyć.